Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
W wyjątkowym dniu, w uroczystość Wszystkich Świętych, stajemy na naszym parafialnym cmentarzu, by wpatrywać się w Kościół uwielbiony, zbawionych, którzy wyszli spośród nas. Stajemy na cmentarzu, by jako Kościół pielgrzymujący wspomagać też tych, którzy oczyszczają swoje serca, oczekując pełnej chwały zbawionych. Przyprowadza nas na to miejsce wiara, wdzięczność wobec naszych zmarłych, tęsknota za korzeniami, za ziemią Ojców. Niech ta nasza wspólna modlitwa w tajemnicy świętych obcowania będzie pomocą naszym zmarłym. Niech kieruje nasz wzrok, nasze serca ku niebu, ku celu, do którego zdążamy. Niech wyraża naszą wiarę w to, że idziemy ku wieczności. Witam Was wszystkich serdecznie, siostry i bracia z parafii Tymbark, parafii Podłopień, z innych parafii, miejscowości, z których przybywacie na groby bliskich, by się tu z nami modlić. Witam serdecznie kapłanów zgromadzonych przy ołtarzu, którzy sprawują mszę świętą w następujących intencjach. Ksiądz proboszcz Janusz Balasa z Podłopienia modli się za wszystkich zmarłych parafian. Ksiądz prałat Franciszek Malarz poleca zmarłych parafian pierw z Podłopienia, a później z Tymbarku. Ksiądz prałat Józef Bubula modli się za zmarłych z rodziny Nawrockich i Bubulów. Ksiądz prałat Tomasz Atłas modli się za zmarłych spoczywających na tym cmentarzu, poleca swoich bliskich zmarłych. Ksiądz Józef modli się za zmarłych kapłanów, zwłaszcza zmarłych kapłanów ze swojego rocznika. Ksiądz Michał Łukasik, którego serdecznie witamy, który za 2-3 dni wyjeżdża na misję na Kubę, poleca zmarłych Zofię, Józefa, Andrzeja, Grzegorza Łazarczyków, Romana Zwierczyka, Ignacego Cygala. Ja zaś modlę się za wszystkich zmarłych parafian spoczywających na tym cmentarzu. Abyś w sposób szczególny chcę objąć modlitwą moich poprzedników, zmarłych w poprzednim roku księdza prałata Józefa Leśniaka i księdza prałata Edwarda Nylca. Abyśmy mogli z czystym sercem sprawować tę najświętszą ofiarę, przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy.